Wyznaczmy, tak jak w poprzednim odcinku, najmniejszą jednostkę ustaloną na tej osi. Zobaczmy, jeżeli przesuniemy się od zera o cztery krateczki w prawo, czyli cztery jednostki, te najmniejsze jednostki, to dojdziemy do liczby jeden. Stąd otrzymujemy jednostkę długości jedna czwarta. No i teraz wyznaczmy współrzędną punktu A. Do punktu A dostaniemy się najszybciej od minus jedynki, przesuwając się w lewo o jedną jednostkę. Jedna jednostka to jest jedna czwarta. Mamy więc minus jeden odjąć jedną czwartą, to się równa minus jeden i jedna czwarta. Teraz współrzędna punktu B. Do tego punktu dostaniemy się przesuwając się o, od zera do, przepraszam, od zera mm, o trzy jednostki w prawo. zero pomijam, w miejsce jednostki wstawiam jedną czwartą, otrzymuję trzy czwarte. No i jeszcze współrzędna punktu C to jest tak, od jedynki przesuwam się o dwie jednostki w prawo. Tutaj dwójkę z czwórką mogę skrócić przez dwa i stąd otrzymuję, otrzymuję taką współrzędną.